Cześć, jestem Krzysiek Bugnacki i chciałem Wam opowiedzieć, skąd się w ogóle wziąłem w biznesie i co w swoim życiu robiłem. Więc nie będzie to takie idealne i spójne w czasie, jeżeli chodzi o jakieś tam dokładne daty, no bo po prostu tego nie pamiętam. Więc od czego zacząłem swoją pracę w sprzedaży i w biznesie i ogólnie w konsultacjach? Więc zaczęło się to w 2003 roku, gdzie pracowałem jako konsultant w punkcie z telefonami. Później w międzyczasie pracowałem, wykonywałem prace dorywcze, ponieważ w trakcie jeszcze uczyłem się. Takie dłuższe prace to były w 2007 do 2009 roku, gdzie pracowałem jako technik w branży DDD, czyli dezynfekcja, dezynsekcja i deratyzacja. No i tam w trakcie miałem zainteresowania giełdą, tak, interesowałem się tą giełdą aż tak mocno, że w 2009 roku postanowiłem się zwolnić, bo miałem pewność, że dam radę wyżyć z giełdy. Niestety w miesiącach styczeń, marzec, tak, giełda mnie sprawdziła i zweryfikowała moje umiejętności. No i okazało się, że zresetowałem swoje konto, no i zaliczyłem bankructwo, tak? Wyzerowałem. W związku z tym musiałem ponownie wracać do pracy. No i w 2009 roku powstała firma KRISOFF, gdzie świadczyłem w sumie usługi sprzedażowe dla hurtowni artykułów chemii gospodarczej, kosmetyków i także świadczyłem usługi DDD. W 2010-2011 roku pracowałem jako handlowiec dla lidera w branży kosmetyków kolorowych dla kobiet. Później stworzyłem od 2011 przez 2 lata dystrybucję zajmującą się handlem kosmetykami, biżuterią sztuczną, wodami toaletowymi. No i prowadziłem tą dystrybucję w 4 województwach. Niestety musiałem z tego zrezygnować, ponieważ moi klienci zamykali swoje biznesy, bo nie potrafili ich prowadzić. No i musiałem ewakuować się z tej branży. No i zostałem dalej w tej branży DDD. No i od 2012 roku założyłem firmę, raczej założyłem markę BioFresh. W jej skład wchodziły 3 firmy z Polski. Obsługiwaliśmy północną część Polski. 2013 rok rozpocząłem współpracę z liderem w Polsce w branży osuszania i odgrzybiania budynków. Następnie w 2019 roku co jakiś czas dorabiałem sobie w obrocie nieruchomościami. To było tak zwane flipowanie. Mam na chwilę obecną za sobą kilka mieszkań, kilka remontów dla siebie oraz byłem obecny w co najmniej kilkunastu innych inwestycjach. 2020 rok miałem taką fantazję i takie plany, że zostanę aniołem biznesu i że z chęcią zainwestuję w mały biznes i pomogę dla kogoś, kto ma pasję, rozwinąć jego pomysł za pomocą moich pieniędzy i mojej wiedzy, ale niestety przez 6 miesięcy zgłaszali się do mnie sami naciągacze i wciskacze bubli, których na chwilę obecną w internecie nie brakuje. Zalany dosłownie jest internet, na każdych forach czają się, żeby tylko złapać kogoś, kto ma kasę i wyłudzić od niego na jakiś bubel albo na jakiś mega super pomysł. Co dalej? Dalej w 2022 roku dorzuciłem do siebie jeszcze krótkoterminowy najem apartamentu. No i w trakcie zajmuję się jeszcze tymi konsultacjami. Konsultacje na chwilę obecną mam 29 konsultacji za sobą i konsultacje te są w kilku różnych branżach. Firmy, dla których prowadziłem, znajdują się w branżach takich jak hotele i restauracje, hurtownie środków ochrony roślin, branża IT, ale akurat z osobą, z prezesem tej firmy, z której rozmawiałem, ponadprzeciętna osoba. Ja mocno się uczyłem od niego i słuchałem tego, co on mówi, w jaki sposób działają i To, co usłyszałem, to w wielu branżach nigdy się to nie wydarzy. No, nie wydarzą się takie działania, jakie robią oni. Co jeszcze? Jeszcze dla usług z budownictwa, dla usług hydraulicznych i handlu hydrauliką prowadziłem konsultacje dla stolarki budowlanej, dla handlu motoryzacyjnego, dla producentów żywności. No i tyle. No i co? No i na podsumowanie zawsze prosiłem o taki feedback, żeby osoby, z którymi przechodziłem te konsultacje, żeby dały mi feedback. I w skali od 1 do 10 zawsze otrzymywałem 7 lub 8. Nigdy nie dostałem poniżej 7. Nie wiem, czy to było, żeby, jakby to powiedzieć, dowartościować tą, ale podejrzewam, że no naprawdę dostawali fajną usługę, bo zawsze mi zależy, żeby dać Wam jak najlepszą wiedzę. Oczywiście zdarzało się też 10, ale w 10 nigdy nie wierzę, bo nie można dać dla kogoś idealnego rozwiązania, bo idealne rozwiązania nie istnieją. Dlatego jeżeli chciałbyś, abym pomógł dla Ciebie znaleźć lepsze rozwiązania, inne sposoby działania niż obecnie stosujesz u siebie, to zapraszam Ciebie do mnie. Zobaczysz, że nie gryzę, z chęcią dla Ciebie pomogę. Zapraszam. A jako ciekawostkę jeszcze chciałem dla Was pokazać, jak wygląda moje skromne biuro. Tutaj mój bałagan, z którym pracuję. Schodzę z tych pomysłów sukcesywnie, powoli. Tu moje jakieś przemyślenia od paru lat, zbierana wiedza. Rozwój firm, rozwój KRISOFF, klient i jego niezwykła postać. Bardzo fajny segregator z dokumentacją. No, mieszkania, nieruchomości, giełda, książki z niesamowitą wiedzą. Tutaj miejsce, drążek, mini siłownia. Myślę, że na moje potrzeby jest niesamowita. Jakiś worek do stresowania się w wolnej chwili. No jak już Wam tak pokazuję biuro, to jeszcze pokażę dla Was zabawki.
Tutaj po jednej stronie są zabawki, a z drugiej auta do pracy. Więc jeżeli mógłbym dla Ciebie pomóc i doradzić, abyś miał lepiej niż masz do tej pory, to zapraszam do siebie, z chęcią to zrobię. Cześć.